Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem 604 151 447.
Zapraszam Państwa serdecznie na trzecią edycję festiwalu Barok na Spiszu. Spotykamy się w barokowych kościołach z barokową muzyką po raz trzeci. Proponuję Państwu cztery koncerty w Niedzicy, Łapszach Wyżnych, Frydmanie i Jurgowie. Fundacja Kulturalny Szlak zaprasza z mecenasem Zespołem Elektrowni Wodnych w Niedzicy. Serdecznie zapraszam na wszystkie cztery koncerty w sierpniu na Spiszu.
Podhale wydaje się rejonem, który nie sprzyja rolnictwu. Brak tutaj wielohektarowych sadów czy pól uprawnych. Jednak nie należy zapominać, że ważną i rozwijającą się tutaj gałęzią rolnictwa jest pasterstwo i hodowla zwierząt. Dlatego ministrowie rolnictwa i rozwoju wsi oraz pracy i polityki społecznej spotkali się z góralami, by omówić palące problemy podhalańskiego rolnictwa. Jest piątek, 22 sierpnia, Mariusz Opyt. Zapraszam na nasze setne wydanie wiadomości. Dzisiaj rozpoczęło się największe nowotarskie święto, Jarmark Podhalański, podczas którego można będzie nie tylko pohandlować regionalnymi wyrobami, ale też rozsmakować się w góralskiej kulturze.
To już 14. raz, kiedy nowotarski rynek wypełnia się kramami, zapachami tradycyjnych potraw i wszelakiej maści atrakcjami. Ale historia jarmarku w Nowym Targu sięga aż średniowiecza.
To tutaj krzyżowały się szlaki handlowe biegnące z Polski na Węgry, na Słowację. Tutaj przybywali różni, liczni wystawcy, handlowcy i te tradycje jarmark stara się kultywować.
Jarmark otworzył uroczysty pochód, na czele którego kroczyła miejska orkiestra Dęta. Za nimi mieszkańców witały lokalne władze, a korowód zamykały zespoły taneczno-muzyczne oraz młodzieżowe kluby sportowe. W tym roku impreza utrzymała międzynarodowy charakter, bowiem zaproszeni zostali goście między innymi z Ukrainy.
Gościmy między innymi zespół młodzieżowy Ukraińska Wiosna, ale będą również u nas zespoły Z Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich z Zakopanego. Między innymi jutro gościmy zespół z Sycylii. Myślę, że można zobaczyć przekrój właściwie wszystkich regionów w Polsce. Zatem zapraszam na stoiska handlowe, zapraszam do podziwiania tych prawdziwych, fantastycznych cudeniek, jakie przywieźli ze sobą twórcy.
To dopiero pierwszy dzień imprezy z trzech planowanych, a organizatorzy już szacują, że przez jarmark przewinie się nawet do 8 tysięcy gości dziennie.
Władysław Kosiniak-Kamysz, minister pracy, oraz Marek Sawicki, minister rolnictwa, przybyli dzisiaj na Podhale, by rozmawiać z rolnikami o najbardziej trapiących ich kwestiach. Na spotkaniach padło wiele pozytywnych słów i obietnic. Jeszcze przed godziną 10 w Biurze Regionalnego Związku Hodowców Owiec i Kóz w Nowym Targu odbyło się spotkanie ministrów Sawickiego i Kosiniaka-Kamysza z lokalnymi rolnikami i hodowcami. W dyskusji przede wszystkim skupiono się na uboju owiec, który na tę chwilę jest dozwolony, ale tylko na użytek własny rolnika i jego rodziny. Minister rolnictwa już zapowiada zmiany w tej kwestii.
Tutaj instrukcja została do lekarzy powiatowych przez głównego lekarza weterynarii przesłana. Będą specjalne punkty składowe, zbiorcze. Będą mogli górale otrzymywać od lekarzy powiatowych weterynarii worki na te odpady i sami przekazywać do zakładów utylizacyjnych. Będą także wojewodowie wyznaczać miejsca, gdzie można te odpady grzebać, więc to wszystko w tej chwili główny lekarz weterynarii uporządkował, przekazuje te informacje. Pewne rzeczy jeszcze wymagają, jak słyszeliście Państwo na spotkaniu, takiego organizacyjnego dogrania wyznaczenia miejsc.
Konferencję musiał opuścić wcześniej Władysław Kosiniak-Kamysz, który jeszcze przed wyjazdem zapowiedział pełne poparcie dla rolników.
Ja się cieszę, że doszło do tego spotkania. Tak się składa, że jestem już jedynym ministrem z Małopolski i też czuję się w obowiązku dbać nie tylko o ten obszar pracy i polityki społecznej, to jest oczywiście ta odpowiedzialność ministerialna, konstytucyjna, ale jest ta odpowiedzialność też regionalna za Małopolskę, również za Podhale. Od wielu, wielu tygodni czy miesięcy współpracuję z góralami, współpracuję z owczarzami, którzy i na Redykach, i na innych miejscach, i na różnych spotkaniach mówili mi o uboju takim na cele domowe, na cele sprzedaży bezpośredniej, uboju owiec, żeby to było proste, jasne, żeby to mogli robić tak jak Słowacy, Węgrzy, Rumuni, żeby tutaj nie było różnic, żebyśmy mogli po prostu konkurować.
Dyrektor Regionalnego Związku Hodowców Owiec i Kóz zaznacza również, że sytuacja podhalańskich rolników nie zależy tylko od wysokości dopłat unijnych, ale również od relacji, jakie panują pomiędzy bacami a hodowcami.
Słowacy mają stada 200-300 owiec i w tych stadach można coś robić. Można robić selekcję pod kątem mleczności. A u nas, jeśli Państwo jesteście z Podhala, to wiecie, są dwa interesy. Interes bacy, żeby wydoić owce, interes hodowcy, żeby ona przyszła w maju i nie dawała mleka, bo przychodzi lepsza z wypasu.
Więc póki tych interesów nie połączymy, to będzie tak jak jest.
Po południu konferencja przeniosła się do Orawskiego Centrum Kultury w Jabłonce, gdzie rozmawiano przede wszystkim o nowych systemach dopłat unijnych dla rolników na lata 2014-2020. Minister Sawicki zapowiedział podniesienie kwoty dopłat, przede wszystkim dla małych i średnich gospodarstw.
W ramach płatności bezpośrednich proponujemy rozszerzenie dopłat do owiec nie tylko dla województw południowych, a dla całej Polski. Tam wstępnie proponowana kwota jest 25 euro. Będzie pula środków, więc to w zależności od tego, ile tych sztuk będzie, czy dojdziemy do 30. Dzisiaj złożyłem tu zobowiązanie, że będziemy szukać jeszcze takich środków i przesunięć, bo do tej pory dla południowych województw rzeczywiście ta kwota była 30 euro.
Zmiany proponowane przez ministrów mają przede wszystkim usprawnić działalność podhalańskich rolników, ale też zachęcić ich do rozwijania swoich gospodarstw i współpracy pomiędzy nimi. Tym bardziej, że taka współpraca wśród górali to rzadkość. 46. Międzynarodowy Festiwal Folkloru Ziem Górskich jeszcze oficjalnie się nie zaczął, ale w Zakopanem już są organizowane pierwsze atrakcje poprzedzające to wydarzenie. O tym, co dzisiaj się tam działo, Marcin Szkodziński.
Pomimo iż oficjalne otwarcie 46. Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich dopiero w niedzielę, to już dziś w wiosce festiwalowej dużo się działo. Na Dolnej Równi Krupowej odbyły się Mistrzostwa Podhala w powożeniu, konkurs na fiakra roku oraz konkurs na śpiew pytacki. Dzień ten dla górali pracujących przy koniach jest traktowany niemal jak święto.
Będziemy mieć okazję pokazać góralskie zaprzęgi, konie, fiakrów, jak to tradycyjnie na co dzień możemy ich spotkać na drogach w Zakopanem, no i na Podholu. Myślę, że jest to takie dla nich święto, no i święto wszystkich góroli, bo dzisiaj się tu możemy spotkać, pokazać to, co mamy tradycyjnego i w dobrym wydaniu.
Wszyscy uczestnicy zawodów mieli do pokonania ten sam tor. Podczas przejazdu nie liczył się tylko czas, ale również precyzja, z jaką omijane były przeszkody.
No mamy tu dzisiaj taki przejazd, pojazd zręczności powożenia. Wygląda to tak, że każdy zawodnik ma jak najlepszy uzyskać czas, przejechać przez te pachołki, tak zwane kegle. Na tych keglach są normalnie są piłeczki, ale ze względu na to, że Putin nie chciał kupić naszych polskich wspaniałych jabłek, to my dziś wykorzystali jabłka i każdą tą przeszkodę pokonuje się tak, że po prawej ręce ma być kolor czerwony i w kolejności cyfr 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej, i tak dalej mamy przejechać. Potem tutaj już w tej przeszkodzie takiej bardzo kolorystycznej mamy w kolejności alfabetycznej przejechać od A do pozycji E, ale też przy zachowaniu tego, że Kolor czerwony ma być zostawiony po prawej ręce. No, tu trzeba dojrzeć, pokazać, że się umie jechać, to tak trzeba i jeszcze umieć zapamiętać tą kolejność, no i jak no warcej przejechać. Także tu musi być zgrany tak zwany team i jeździec, i powożący, i kuń, no i trzeba mieć troskę i szczęście.
W Mistrzostwach Podhala w powożeniu wygrał Maciej Gąsienica-Sieczka przed Marcinem Śledziem i Tomaszem Migielem.
Seniorzy są w społeczeństwie traktowani jako jednostki nieznośne i przeszkadzające młodym i ambitnym, a jednak tak nie jest, to ludzie pełni energii i chęci do życia. Udowodnili to wczoraj w Powiatowy Dzień Seniora.
Tradycją jest już, że co roku Dzień Seniora obchodzony jest w innej miejscowości powiatu tatrzańskiego. Tym razem wybrano Kościelisko. Tego roku 15. edycja Dnia Seniora została połączona z Dniem Pracownika Socjalnego. Uroczystości rozpoczęła msza święta, której przewodniczył ksiądz Jacek Mola, proboszcz tamtejszej parafii. Ważną częścią dnia było też złożenie najstarszym seniorom gratulacji i życzeń. Wszyscy zgromadzeni w ten dzień pokazali, że bycie seniorem to nie bezproduktywne spędzanie dnia za dniem w domu, ale radość z każdej chwili. Na scenie występowały nie tylko zespoły regionalne, ale też sami goście, pokazując tym samym wielki dystans do siebie. Pozostaje mieć nadzieję, że na Podhalu będzie coraz więcej takich inicjatyw, bo są one potrzebne, przede wszystkim właśnie seniorom.
I to już wszystko na dzisiaj. W imieniu całej redakcji Telewizji Podhale chciałbym podziękować Państwu za te wspólnie spędzone ostatnie 8 miesięcy, podczas których staraliśmy się przekazać Państwu informacje jak najświeższe i rzetelne. Żegnam się z Państwem i naturalnie zapraszam na kolejne wydania wiadomości. Do zobaczenia.
Zapraszam Państwa serdecznie na trzecią edycję festiwalu Barok na Spiszu. Spotykamy się w barokowych kościołach z barokową muzyką po raz trzeci. Proponuję Państwu cztery koncerty w Niedzicy, Łapszach Wyżnych, Frydmanie i Jurgowie. Fundacja Kulturalny Szlak zaprasza z mecenasem Zespołem Elektrowni Wodnych w Niedzicy. Serdecznie zapraszam na wszystkie cztery koncerty w sierpniu na Spiszu.
Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem 604 151 447.